Siemaneczko, Tomo z tej strony znowu. Odcinek drugi. Jak widzicie na koncie, o cztery tam z groszami, cztery sześćset. O, sorry, że jestem kurde dzisiaj skarany i głupio będę gadał. Ale niestety, pobudka o piątej rano i działanie w polu. Oczywiście pierw wapno, a później wlatuje pszenica, bo to mi mogę teraz o tej porze zasiać. Mam nadzieję, że mi starczy. Powiem wam szczerze, teraz doceniam, kurde, pracę jednym sprzętem, czyli jednym ciągnikiem. No mało co można zrobić. Samo to, że muszę odczepiać, kurde, rozsiewać, big bagem podjechać, wyładować, kurde. To jest masakra. A jeszcze pogoda taka, że jak widzicie, była. Wow. Ale go podniosło. Z tyłu pusto. Z przodu może niedużo zostało. Ale odczuwa się. Sami widzieliście, chyba jasno. Dobra. Jak widzicie, trochę koło domu porobione już jest. Tutaj chłopaki pomogli mi z fundamentami, wylewkami jakimiś, choć to chociaż minimalnie wyglądało. Parę sprzętów kupionych, oczywiście używanych. Rozsiewacz odczepię.
Niektóre sprzęty już poprzywoziłem, jeszcze zostało mi chyba tam cztery. No, jedziemy. Był kominiarz, był kurde już elektryk, był u mnie już hydraulik, także pod względem chałupy i ogólnie tam podłączeń wszystkich do budynków, to jest spoko, nie? Mówię, dachy posprawdzane, co się dało wymienić, to się dało wymienić. A reszta w następnym roku. W tym roku jeszcze co zostało mi tylko, mówię, tutaj zasiać. No jedyne kasa, co, co będę mieć w tym roku, no to kartofle. Ile z tego wyjdzie, też nie wiem, bo to pole to sam nie uprawiałem. Kupiłem jakie, jakie w stanie jest, takim jest. Już się kałuże porobiło. Zobaczymy, jak siewem pójdzie jeszcze. Pod górę będziemy ciężko, ale myślę, że jedenaście na godzinę, dziesięć mi wystarczająco. Dziesiąty żebym się nie męczył. No. Obroty tysiąc pięćset, to może być. No, już są kałuże, już widzicie, jeziorka się robi.
Co do tamtych, kurde, mieszkań, domów, gospodarstw. Czekajcie, nie zagubię się. O, poszedł, dobra. No z bratem się tak dogadany mam, to wiadomo, to jest rodzeństwo, to z obcym się tak się nie gada. No bo co, nie mogę teraz sprzedać tamtego gospodarstwa, sam podatek by mnie zjadł, nie? No bo kupiłem coś nowego i nagle mam sprzedać, no to wiadomo. To nieopłacalne dla mnie było. Także muszę poczekać pół roku, bo tyle to wygląda. Jak nie pół roku, to dopiero spłacę brata, nie? Na razie tutaj mogę sobie powoli tam działać. Z tamtego gospodarstwa, co się da jeszcze rozebrać przed sprzedaniem. Co zwozić, pozwozić. A szkoda mi na to oczywiście tamtej, kurde, kurde, w gospodarstwie obory, nie? Tam był konkret. Podobało mi się jak nie wiem. Ale z drugiej strony, jak mam to rozebrać i od nowa złożyć, to jest opłacalne. Czy w ogóle kupić parę, kurde, nie wiem, no z dwie tam mam trochę tej działki. Może z trzy krówki, krówki kupić. Parę kurek. Jakiegoś Dodge'a. Tutaj chronił mi tutaj chyba posesję. No jakiegoś pieska przydało mi się, bo jednak. Ale generalnie zadowolona tam była, widziała wszystko. No dom oczywiście, dla niej to dom się liczy. Mówię, no tamty, a ten może i mniejszy, kurde. Ale komfort jest. Też tam część ubrań już wszystko poznoszone, bo zostało. No, oczywiście oglądałem też nowości z Farminga dwadzieścia pięć, powiem ci. No jest parę nowych, fajnych maszyn. Większość to chyba z dwudziestej dwójki.
No ale mówię, to moje narzekanie, co ostatnio było tam jeszcze na wrzosa, no to by takie coś wszystko porobili, to naprawdę farming by wygrywał wszystko, nie? Konkurencji nie ma, to każdy tak wszystko wygrywa. Chociaż jest fajna taka gierka, nie wiem, czy graliście, co się jeździ takimi ciężarówkami po błotach, takich, kurde, nie wiem, takie dziwne drogi są, nie wiem, jak się nazywa ten ta gra, Slowlander czy coś, coś w tym stylu, nie wiem. Jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Miałem możliwość pograć chwilę na nim, no i jakby tamta grafika była, wszystko w ogóle stamtąd, no to myślę, że farming by odczuł mocno konkurencję. Bo tam to jednak te trzy D, wszystko to jest do gleby, to no nie ma chyba lepszego symulatora niż, niż tamta gra. Nie? Chociaż tam jest jakiś tam, nie wiem, dodatek, że tam tirowcem się jeździ, coś w tym stylu. Ale nie wiem, czy to tam się sieje, czy się zbiera, to, to, to nie wiem. No, nie będę dla was zanudzał. Po co tu dużo gadać, no. Robota, swoją robotę trzeba zrobić. Tam chłopaki na kanałach lepsze filmiki robią niż ja, także tam zapraszam oczywiście do tamtych kanałów. U mnie to nuda. Ale w końcu nie nagrywam to też dla was, tylko też dla siebie i kiedyś moje wnuki powiedzą: dziadek nagrywał. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Czyli kartofelki. Na razie. Hejo.